Witajcie dzieci, dzisiaj przeczytam dla was bajkę. Stefek burczy Mucha O większego trudno zucha, jak był Stefek burczy Mucha. ja nikogo się nie boję. Choćby niedźwiedź, to dostoję. Wilki, ja ich całą zgraję, wystraszę i przepędzę. Te hieny, te lampardy, to są dla mnie czyste żarty. A pantery i tygrysy na sztyk wezmę u swej spisy. Lew, cóż lew jest, kociak duży? Naczytałem się podróży i znam tego jego mości, co zły tylko. Kiedy pości. Szakal, wilk, straszna nowina. To jest tylko większa psina. Brysia mijam zaś z daleka, bo nie lubię, gdy ktoś szczeka. Komu zechcę? To dam radę, zaraz za ocean jadę. I nie będę stewkiem chyba, jak nie chwycę wieloryba. I tak przez dzień boży cały Zuch nasz trąbi swe pochwały, Aż raz usnął gdzieś na sianie, Wtem się budzi niespodzianie Patrzy, aż tu jakieś zwierzę Do śniadania mu się bierze. Jak nie zerwie się na nogi, Jak nie wrzaśnie z wielkiej trwogi, Pędzi jakby hardy ze smyczy. Tygrys, tato, tygrys krzyczy, Tygrys ojciec się zapyta. Ach, lew może miał kopyta. Straszne, trzy czy cztery nogi paszczę taką. Przy tym rogi, gdzie to było? Tam na sianie. Właśnie porwał mi śniadanie. Idzie ojciec, służba cała patrzą, a tu myszka mała, polna myszka siedzi sobie i ząbkami serek skropie. I tak kończy się dzisiejsza bajeczka. Do usłyszenia następnego razu.